Dzisiaj pokażę Wam, gdzie zdobyć Abrę. Normalnie występuje w dzikiej strefie numer 5. Jeśli tej strefy nie będziecie mieli jeszcze odblokowanej, to istnieje szybszy sposób na zdobycie tego Pokemona, tego fajnego Pokemona. Znajduje się niedaleko strefy numer 1. To jest właśnie dokładna moja lokalizacja. Tutaj możecie zauważyć wejście do strefy numer 1, natomiast jeśli koło boiska przejdziemy, to dostrzeżemy drabinę, która prowadzi na dach. Po wejściu na górę będziemy mieli kolejną drabinkę. Wchodzimy także po niej. I tutaj po prawej stronie, moi drodzy, możecie zauważyć naszego Pokemona. Jak dobrze wiecie, Abra jest dosyć płochliwy i jak tylko nas zobaczy, będzie próbował użyć teleportu. Więc tutaj radzę zaopatrzyć się w Quick Balle. Na kanale także jest poradnik, gdzie Quick Balle możemy kupić. Natomiast albo po prostu użyć szybkiego ataku, który wykończy bardzo szybko tego Pokemona. Na początku może być to problem, natomiast w późniejszym etapie gry nie powinniśmy mieć z tym jakichś większych problemów. Ja spróbuję oczywiście szybko rzucić Pokebola. I w ten oto sposób mamy wpis w Pokédexie i mamy naprawdę bardzo fajnego Pokemona na sam start. Więc jeśli poradnik będzie przydatny, możesz zostawić łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych na kanale. Trzymajcie się, cześć!